Ustalenia po sekcji Tadeusza Dudy. Śledczy nie mają wątpliwości. Wyniki sekcji zwłok Tadeusza D. Mężczyzny podejrzewanego o zastrzelenie córki i zięcia w Starej Wsi pod Limanową, są już znane. Według śledczych obrażenia mózgowia po postrzale w okolicę skroniową wskazują, że pięćdziesięciosiedmiolatek najprawdopodobniej popełnił samobójstwo. I to nie jest przeciek z kuluarów, a informacja potwierdzona przez prokuraturę. Rodzinny dramat w Starej Wsi. Czerwcowy poranek w Starej Wsi przerwały strzały. Według relacji policji zginęły dwie osoby, młode małżeństwo, a trzecia kobieta została ranna. Sprawca miał uciec w masyw leśny, gdzie po kilku dniach szeroko zakrojonych poszukiwań odnaleziono ciało pięćdziesięciosiedmiolatka. To tło znamy od pierwszych minut po tragedii, ale dopiero teraz sekcja zwłok Tadeusza D. dopina hipotezę o samobójstwie. Śledczy dodają, że zgon nastąpił niedługo przed odnalezieniem ciała. Śledczy nie mają żadnych wątpliwości. Kolejny przełom w sprawie. Na miejscu śledczy przez tygodnie przeczesywali teren, szukając broni, z której zginęli bliscy Tadeusza Dudy. Pistolet znaleziony przy zwłokach nie był narzędziem zabójstwa. Dopiero nowa sztuka broni odkryta w leśnym wąwozie, kilkaset metrów od zabudowań, miała dać odpowiedź na pytanie, z czego strzelał. Biegli wskazują, że zabezpieczony egzemplarz mógł być bronią użyta podczas zbrodni, oficjalny rodzaj broni pozostaje jednak nieujawniony do czasu końcowych ekspertyz balistycznych. Jak ujęła to rzeczniczka prokuratury w Nowym Sączu, zespół biegłych potwierdził u pięćdziesięciosiedmiolatka śmiertelny postrzał w okolicę skroniową z bliska, co sprawia, że teoria o samobójstwie staje się jeszcze bardziej prawdopodobna. Co będzie dalej? Wszystko powoli układa się w całość. Skutki tragedii wykraczają daleko poza policyjne komunikaty. Lokalna społeczność wciąż żegna ofiary, a prokuratura zamyka kluczowy wątek, przyczynę śmierci podejrzanego, i równolegle domyka wątki poboczne, pochodzenie broni, pełną sekwencję zdarzeń w domu i w lesie, ewentualnych świadków przedstrzałowych kłótni.
Wstępne ustalenia mówią wprost, to z zabezpieczonej w wąwozie broni mógł zostać oddany śmiertelny strzał do córki i zięcia, a teściowa została ciężko ranna. Finalne ekspertyzy mają to przesądzić.